Jak doprowadziłem do bankructwa stoisko, na którym pracowałem. Pracowałem sobie na wyspie w centrum handlowym. Wyspa z sprzętem elektronicznym, dobrym sprzętem elektronicznym, na której mieliśmy oczywiście podpisaną odpowiedzialność materialną. I z tego stoiska co jakiś czas ginęły różne rzeczy. Gdzie? Nie wiem. W pewnym momencie zorientowaliśmy się, że jedna z szyb, która okalała wyspę, wystarczyło ją przesunąć. Pod niej można było wyjąć towary, które tam były, a były tam drogie towary, bo Apple Watch, jeden z Apple Watchy właśnie zginął. Ale w pewnym momencie zginął jeden ze statywów za około sześćdziesiąt złotych. Kierownik oskarżył mnie o to, że to ja to ukradłem. Wystawili mi na stół papiery, że ja mam podpisać, że zrzekam się części pensji, bo nie mieli mnie jak pozbawić tej pensji, dlatego że nie było żadnego dowodu, że ja to ukradłem. Oczywiście, że ja tego nie ukradłem, bo ja nie kradnę i nigdy w życiu niczego nie ukradłem nikomu. Tego dnia oczywiście się wkurzyłem na tego kierownika, pokłóciłem się z nim, wyszedłem z pracy, mówiąc, że źle się poczułem i poszedłem na zwolnienie lekarskie. Potem przedłużyłem sobie zwolnienie na kolejny tydzień, rozpoczął się nowy miesiąc, miałem umowy co miesiąc odnawialne i przedłużyli ze mną na kolejny miesiąc. Ja wtedy dostałem kolejne zwolnienie lekarskie, dalej wpłacali mi pieniądze. Ale to nie jest największy problem. Problem jest taki, że tam nie było kogo znaleźć do pracy, a stoisko musiało być otwarte cały czas. A że na stoisku był wtedy tylko jeden pracownik, nie mógł pracować codziennie po dwanaście godzin, sześć dni w tygodniu, to drugi dzień mniej więcej stoisko stało zamknięte. O tyle, o ile na początku centrum handlowe się na to zgadzało, o tyle po pewnym czasie, kiedy to się powtarzało cyklicznie, to stoisko zaczęło dostawać kary finansowe i dostało tych kar tak dużo w trakcie, gdy ja byłem na zwolnieniu lekarskim, że nie opłacało się już go prowadzić i zwinęli to stoisko. Nie dajcie się wykorzystywać w pracy.